Uh, bitch say she tryna catch her vibe. Yeah. Say her and her friends outside. Yeah. Hop in, baby, yeah, let's slide. Yeah.
Mam nadzieję, że wybaczycie mi za ten wstęp. W dzisiejszym filmie chciałbym jednak opowiedzieć o tym dwudziestoczterogodzinnym streamie w kontekście tego, ile udało mi się zarobić na Paladynie, jaki robiłem profit oraz jak to wyglądało. Wszystko pokazać na liczbach. A o tamtym klipie możemy już zapomnieć. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zanim tylko zaczniemy, powiem tyle, że udało się zrobić tego dwudziestoczterogodzinnego streama. Przy okazji mogę tak delikatnie zdradzić, że udało już się nazbierać na soulowy łuk. Zajęło mi to około dwóch tygodni codziennego ekspienia, tak naprawdę dwie trzy godzinki robienia jakiegoś expa, a do tego potem bossy. Więc wydaje mi się, że jak na soulowy item poszło bardzo szybko. No i następny item, tutaj potrzebuję waszej pomocy. Waham się pomiędzy Alicorn Ringiem a Alicorn Headguardem. Być może jest jakaś wasza inna propozycja, gdzie myślicie, że może warto nazbierać na któryś z ekwipunków. Są ludzie, którzy mi polecają od razu w Sanguine Bowa lecieć. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale każdą propozycję oczywiście chętnie rozważę. Zanim zaczniemy, jeszcze chciałbym podziękować partnerowi dzisiejszego odcinka, czyli Igła O T S. We wcześniejszym odcinku mówiłem o Igle, no i Igła już wystartowała. Na starcie miała około tysiąc sześćset osób. Wczoraj w niedzielę wieczorem widziałem, że było ponad tysiąc czterysta. Exp stage'owy. Ja dzisiaj w półtorej godziny wbiłem już sto pięćdziesiąty poziom, więc jeżeli szukasz takiego szybkiego wehikułu czasu, żeby przetestować sobie rzeczy, które chciałbyś na mniej więcej Real Tibi, myślę, że Igła jest dobrą propozycją. Real Mapa, wersja piętnaście, exp stage'owy, jest już nowa profesja Monka, można się bawić kołem umiejętności oraz gemami, można sobie o wiele łatwiej i taniej tierować itemy, więc zapraszam do rejestracji z mojego reflinku, który jest w opisie. Jak się zarejestrujesz, daj mi znać gdziekolwiek, jaki masz nickname, wysyłam inwa do gildii, masz wlotę do guildhouse'a, kukły do skillowania oraz otrzymujesz ekskluzywny, strojny backpack z moją podobizną. Ja już nie przedłużam i zapraszam do materiału. Pierwsze, od czego rozpocząłem tego streama, no to oczywiście sprzedaż lota ze wcześniejszego streama, co się nie dodaje do analizera, ale również rozpocząłem od bossów. No i rozpocząłem od Ichgahala, który dał sto C C, więc mamy jeden K K na plus. No i stwierdziłem, że po S S-ie warto pójść coś poekspić, więc wybrałem Pumin Seal, bo tyle było na na samym początku wolne, a patrzyłem i sobie grałem, no to pamiętałem, że tutaj można wykręcić w miarę stabilne liczby, przy okazji móc dobić dwa tysiące sto pięćdziesiąty pierwszy poziom. Nie mam tutaj żadnego preja z tego co pamiętam. Czarmy były podpięte na Grimlicze i na Weksy, na rączki, wiadomo o co chodzi. No i tutaj kręciłem około dwóch, no może w porywach do dwóch i pół miliona golda na godzinę. Tutaj spędziłem troszkę więcej czasu, ponieważ jakieś dwie godzinki, ale wiecie jak to jest, spędzając dwie godziny na hancie, nigdy tych dwóch godzin nie spędzasz bijąc potworów, więc wcale bym się nie zdziwił, jakbym tutaj zrobił po tych dwóch godzinach jakieś dwa i pół, może trzy K K, z tego względu, że warto pamiętać o tym, że niestety przez, y, streama, przez to, że prowadzę, są giveawaye, idę siku, idę kubkę, wiadomo o co chodzi. No niestety w dwadzieścia cztery godziny streama, dwadzieścia cztery godziny hunta nie jestem w stanie zrobić, ale spokojnie wracamy na bardziej profitowe miejsce, czyli Mazoran Seal i tutaj już jak widzicie po prawej stronie ekranu mamy dwa preje na loty, czyli na Hellhounda oraz Vexclawa oraz mamy Hellfire Fightera na atak i elegancko zrobiliśmy sobie tam około bańki profitu w kilkadziesiąt minut. Później poszedłem sobie na bossy, na goldy, ponieważ akurat zauważyłem ekipę i stwierdziłem, że nie będę w taki sposób działać, że o, no to teraz będę dwadzieścia cztery godziny na huncie i maksymalizować profit. No akurat trafiła się ekipa, więc poszedłem zrobić rołta. Siedem! Ja pierdolę, ty! <laughs> No, ile teraz? Uwaga! pięć gold tokenów! Jedzmy razem Prince Polo! Du, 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 du. pięćset, co? <laughs> Uwaga! No! No! Ile? Siedem! Kurwa, co jest ty? Zbagowany gold! Zbagowany gold! No, jak teraz mi sześć spadnie, to człowieku pięknie, nie? No. Pięć! Ja pierdolę, ty! dwadzieścia cztery gold tokeny mi poleciały. Potem oczywiście wróciłem na tego Mazorana, spędziłem tam, myślę, że ze dwie, może trzy godzinki. Zrobiliśmy tam około czwórki profitu. No i tak naprawdę po ponad pięciu godzinach w analizerze mamy ledwie ponad cztery K K profitu. Ale to jest tylko ponad cztery K K z Hunta, no bo wiadomo, że bossy również swoje kryją. W momencie, gdy już skończyliśmy tego Mazorana, stwierdziłem, że polecimy na kolejnego Fairwaya i sobie tego preja na Vexa również wykorzystam. No i stwierdziłem, że pójdę na D T Seal Fairway minus jeden. No i tam już robiliśmy, moi drodzy, około siedem i pół, osiem K K Raf Expa. Tam robiliśmy również około dwa i pół, trzy K K profitu na godzinę. No i jak jeszcze możecie zauważyć, jesteśmy na tym starym łuku. Jeszcze na nowym łuku tutaj nie ekspiłem, tutaj naprawdę potrafią dziabnąć te potwory, więc trzeba być ostrożnym, ale z tego co widzę, w pewnym momencie mieliśmy nawet trzy i pół, trzy siedem, w maksie nawet cztery K K profitu. No i tutaj już żeśmy, moi drodzy, ponad dziewięć K K zrobili. No i możecie się zastanawiać, dlaczego ten analizer pokazuje tylko trzydzieści trzy minuty. Pokazuje tyle ze względu na to, że przelogowałem się na igła O T S a, przez co mój analizer musiał zostać usunięty, ale zapisałem sobie, ile siana było przed wylogowaniem, więc jak się zalogowałem, to po prostu, no, no nie wiem, zdropiłem cheese'a, którego ustawiłem na te osiem ponad K K, wrzuciłem do backpacka, żeby była ta kontynuacja hunt analizera, no bo tak naprawdę jakbym w połowie nie doliczył, potem ludzie by przyszli, kurde, po dziesięciu godzinach streama, tak mało w analizerze, wiecie o co chodzi? Wolałem to wyrównać, żeby nie było potem problemu. Weszliśmy na, T D, na tego minus D T jeden Fairwaya w momencie, gdy miałem osiem K K, dalej tam siedziałem mając dwanaście i chyba nawet do piętnastu K K tam wysiedziałem, mam wrażenie, że tam prawie całą noc siedziałem i stwierdziłem, jak możecie zobaczyć również na analizerze, że brakuje mi dwadzieścia dwa K K do łuku. Stwierdziłem, że nazbieram do piętnastu K K i potem otworzę worek z bossami. Może akurat się tak nazbiera, że będzie można już kupić ten soulowy łuk. Jeżeli chodzi o soulowy łuk, to dzięki tutaj, e, pomocy jednego z widzów na streamie, który wysłał mi ten soulowy łuk, mogłem już go od razu ubrać. No i żeby tutaj być fair, łuk soulowy za sto pięćdziesiąt K K został wyceniony. Wiadomo, plus minus, na różnych serwerach różnie ta cena wychodzi. I te sto pięćdziesiąt K K, które właśnie nazbierałem, wysyłam tam na strojnego Monka. To mi się przyda na jakieś giveawaye, nie giveawaye. No generalnie ten pieniądz zostaje u mnie jakby w portfelu, ale na innej postaci, więc w cudzysłowie item został kupiony. Ja bardzo dziękuję za prezent. No i oczywiście poszedłem testować nowy nabytek. Ciężko powiedzieć na samym początku, jak to wygląda, z tego względu, że no nie masz wylewelowanego tego łuku, e, no wiecie, no nie są te wszystkie bonusy odblokowane, ale dosyć szybko udało się trzeci, czwarty poziom wbić. No i tutaj już zacząłem czuć pewną różnicę. Poszedłem sobie nawet na te smoki na Zao, żeby przetestować, jak będzie wyglądać sytuacja. Na pewno Jest lepiej niż na tym renderingu, ale jeszcze to nie jest to, nie jest to ten w pełni potencjał, jaki ma w sobie soulowy łuk. Trzeba przyznać, że na tych smokach byłem gdzieś po dwudziestej, dwudziestej drugiej godzinie streama, więc tutaj, moi drodzy, no już byłem naprawdę zajechany, więc ten exp na godzinę niekoniecznie musi być wyznacznikiem dobrego expa, ale warto zapamiętać to, że na koniec streama miałem w analizerze ponad dwadzieścia sześć milionów G P, dwadzieścia sześć i pół K K golda, co daje nam oczywiście żałosny profit w postaci no ponad jeden K K profitu na godzinę, ale to jest to, co warto zapamiętać, że prowadzę transmisję, co godzinę miałem giveawaye, które zabierały piętnaście dwadzieścia minut, szło się na jakieś siku, poszło się coś zjeść, poszło się wyprostować kości. Jeżeli chodzi o jedną transmisję, i tutaj muszę wam powiedzieć pewną ciekawostkę, to kwotę na zasadzie dwudziestu sześciu do trzydziestu milionów sztuk złota pamiętam, że miałem na swoim osiemsetnym eku właśnie po dwudziestoczterogodzinnym streamie, ale wtedy był double lot event. I wtedy przesiedziałem cały double lot event na Fairwayu, zwykłym Fairwayu. No i wtedy mi wyszło trzydzieści dwa miliony, trzydzieści milionów. Tutaj jakbym miał na double locie być i jeszcze bardziej docisnąć i tego lota bardziej wygenerować, wydaje mi się, że potencjał byłby o wiele większy. Ja ze swojego wyniku jestem bardzo zadowolony. Nie wiem, jak wy uważacie, nie wiem, co wy myślicie na ten, na ten temat. Jeżeli nie weźmiesz pod uwagę tego, że cała ta transmisja była, całe te show było robione i ten cały teatrzyk był kręcony, no to może się wydawać naprawdę żałosny wynik. Jeżeli weźmiesz pod uwagę moją perspektywę, według mnie ten wynik nie wypada najgorzej. Takie małe podsumowanko. Jutro albo pojutrze mam nadzieję, że wyjdzie kolejny trailer do nowych zmian. Jeżeli chodzi o Tibijkę, na tym się na pewno głębiej skupimy, skupimy, a ja wam już nie zabieram czasu. Ślicznie dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska i sympatyczne tibijskie papa.